Cześć, witam Was wszystkich w tym szczególnym czasie, w którym wszyscy siedzimy w domu i mam nadzieję, że gdziekolwiek jesteście, to jesteście oczywiście bezpieczni i zdrowi, bo żyjemy w świecie zarazy. A tak na serio, oczywiście żarty na bok. Obecna sytuacja w Polsce, która nas otacza, jest dość dziwna, dość taka niecodzienna, ale myślę, że każdy z nas może troszeczkę właśnie poświęcić czasu bardziej dla własnego zdrowia i dla zdrowia innych, aby właśnie zostać w domu, pooglądać YouTube'a i w ten sposób uniknąć zarażenia albo zakażenia, albo ogólnie całej, całej tej sytuacji, która jest przedziwna, ale wszyscy musimy jakoś przez nią przejść. Ta zwykła codzienność, którą znamy, zmieniła się niemal momentalnie na naszych oczach. Co zrobić? Ale na szczęście jest kilka rzeczy, które pozostały takie same. Czyli wciąż możemy grać w gry, zamawiać rzeczy i cieszyć się różnymi dobrami. I jeśli oczywiście tutaj mówię o rzeczach, których jednak pozostały niezmienne, to w tym miesiącu oczywiście pojawił się nowy Pixel-box. I to całkiem, całkiem szybko, trzeba przyznać, bo zdążył jeszcze tuż za moimi urodzinami, więc dziękuję Pixel-box. Jest cudowna paczucha. Przy okazji jest to temat, który bardzo jest mi bliski i bardzo lubię, czyli Classic Box. Nie czekamy, otwieramy, zobaczymy, co jest w środku. I ciekawa jestem w ogóle, co będzie i mam nadzieję, że będzie coś fajnego, ponieważ w zeszłym miesiącu był akurat Brutal i muszę przyznać, że ten Brutal był taki sobie. Najprawdopodobniej te dwa wideo wrzucę jednocześnie, ponieważ Brutala miałam okazję otworzyć dosyć późno, ale Classic jest tym aktualnym boxem właśnie na marzec i mam wysokie oczekiwania, ponieważ Classic po pierwsze lubię jako temat, a po drugie, tak jak mówiłam, Brutal w jakiś sposób nie był taki zły, ale po prostu nie bardzo był w kręgu moich zainteresowań. No dobra, otwieramy zawartość. Jak zwykle karteczka mi wylatuje, bo ja nie mogę normalnie otworzyć. Karteczka z Pixel Boxa, ale nie patrzę, co jest jeszcze w środku, bo nie chcę sobie spoilować. W sumie to wam też nie powinnam. Tak, tutaj jest napisane, co w środku jest, ale pozbywamy się tego. I proszę Państwa, jako pierwsi zobaczycie zawartość. Uuu, dobra, widzę przynajmniej jedną rzecz, która już mi się podoba. Zaczniemy jednak od tego, co zdecydowanie jest najcięższe w tym pudełku, ponieważ jak w ogóle niosłam to pudełko z paczkomatu, to wydawało mi się, że jest ono całkiem, całkiem ciężkie, więc w sumie to bardzo dobrze, bo to sugerowało ciekawą zawartość. I już wiem, co tyle ważyło. Były to dwa kubeczki z Player One i Player Two właśnie od PlayStation, Oficjalny merch. Tutaj są te klasyczne pady, więc jeżeli macie jakąś drugą połówkę albo towarzysza do grania, to zdecydowanie możecie się w trakcie gry stuknąć takim kubeczkiem, byleby nie rozwalić. Tak wygląda z tyłu to pudełko, tak wygląda z boku. Pozwólcie, że nie będę go odpakowywać, bo bardzo możliwe, że gdzieś go rozdam, więc po prostu chciałabym to zachować w takiej oryginalnej wersji. Ale kubeczki bardzo fajne. Pixelbox dość często daje kubeczki, ale tutaj jest ta przewaga, że jest ich dwa, więc zdecydowanie na plus. Kolejną rzeczą, która jest w pudełku, jest to, co zawsze, uu, to, co zawsze jest w Pixelboxach, to to jest właśnie koszulka dostosowana do waszego rozmiaru. Tym razem jest to Retro Gamer. Bardzo fajna grafika, według mnie bardzo prosta, ale z drugiej strony proste nie oznacza złe, prawda? Bardzo sympatyczna koszuleczka, czarna, najmodniejszy kolor w tym sezonie. Ale to bardzo dobrze, że jest czarna, bo jeżeli jest czarna, to lepiej widać właśnie na jej kolory. Patrzę, to jest Never too old to play the game. Zdecydowanie zgadzam się właśnie z tym napisem, który się tu znajduje. Fajna koszulka, podoba mi się i na pewno będę nosić. Akurat to tego, tego akurat nikomu nie oddam, przykro mi. Kolejnym gadżetem, który znajdujemy w Pixelboxie, to czapeczka ze Space Invaders. Bardzo fajna czapeczka. Nie wiem, czy graliście kiedyś Space Invaders, ale ja, jak byłam bardzo mała, to spędzałam całe swoje wakacje przy basenie u cioci i tam były takie automaty. Ech, tak, wiem, brzmi jak boomer. I tam były takie automaty, w których właśnie było Space Invaders i wszystkie moje drobne, które dostawałam na lody, przepuszczałam w automatach Space Invaders. Nigdy nie dotarłam do końca gry, ale przyznaję, że było to wspaniałe wspomnienie. Jest dalej wspaniałe wspomnienie, kiedy ledwo dorastająca do w ogóle do gałek Ania stała przy automatach w towarzystwie całej kupy tych chłopaków, nastolatków i starszych panów. Naprawdę, wiecie, w, przy takich basenach, nazwijmy to, miejskich było bardzo dużo rodziców i uwierzcie mi, tatusiowie wcale nie siedzieli przy basenach pilnować pociech, oni szli właśnie do tego salonu z automatami i tam spędzali czas razem ze swoimi dziećmi i mną. Ale koniec już tej dygresji, wracamy do czapki. Czapka jest tego typu sztywnym daszkiem, z tego co widzę. Ja akurat wolę, jak są zdecydowanie takie daszki bardziej zaokrąglone, po prostu wydaje mi się, że to lepiej wygląda, są, jest bardziej twarzowe. Natomiast zdecydowanie fajne jest to, że cały ten e, Space Invaders tutaj, po prostu cała ta grafika jest wyszyta. Ona jest wyszyta, nie jest naklejona, co oznacza, że zdecydowanie ta czapeczka wytrzyma dłużej, więc też bardzo fajna rzecz. Zdecydowanie gadżet dla kogoś, kto lubi czapeczki.
To, co standardowo znajdujemy w Pixel Boxie, to jest to naklejka Game Over i pin, przypinka konkretnie Game Over, tak samo. Bardzo sympatyczny dodatek ląduje na moim plecaku. I ostatnia rzecz, z której szczerze mówiąc najbardziej się cieszę, to jest figurka Funko Pop. Przy czym nie jest to figurka Funko Pop taka typowa, czyli wiecie, malutkie ciałko i wielkie głowy, tak jak tutaj można zobaczyć, ale jest to figurka Funko Pop Aku Aku z Crasha Bandicoota. Kto grał Crasha Bandicoota, lajka w górę, nieważne czy stary, czy nowy, ale to nie jest film o tym. Natomiast to jest figurka Aku Aku, który po prostu przypomina Aku Aku z samej gry, więc nie jest to figurka wielkiej głowy z nóżkami. Duży plus, wyjmiemy ją sobie. Można nie lubić Funko Popów i rozumiem osoby, które w jakiś sposób nie lubią Funko Popów, ale są takie Funko Popy, które po prostu zwyczajnie nie przypominają Funko Popów, a są zwyczajnie tej wielkości. Jestem zdecydowanie na tak, ponieważ to jest po prostu Aku Aku z gry. I bardzo podoba mi się też też fakt, że on jest tak trochę umiejscowiony, widzę, na sztywno, na takiej podstawce i wygląda, jakby lewitował, więc też jestem bardzo zadowolona. Akurat z tego jestem zadowolona, bo nie mam tej figurki i zawsze się w jakiś sposób właśnie wzbraniałam przed kupieniem akurat tego popa, nie wiem dlaczego, ale stwierdzałam, że dobra, akurat to kiedyś sobie tam dokupię. Tego jeszcze nie mam, więc zdecydowanie jestem zadowolona. Można powiedzieć, że pudełko jest już nieco w stanie względnym, oberwało trochę w trakcie transportu, ale na szczęście ja jestem tego typu kolekcjonerem, któremu zależy po prostu na figurkach, które znajdują się w środku, niekoniecznie na pudełku. Wiem, że dla wielu kolekcjonerów Funko Pop pudełka są bardzo ważne, czasami nawet ważniejsze niż sama figurka. Dla mnie akurat ważniejsza jest figurka, więc nie przejmuję się, ponieważ ja i tak tą figurkę stamtąd wyciągnę, więc pudełko będzie gdzieś tam w szafie, więc dla mnie okej. I to już wszystko, koniec. Niestety. Niestety, bo to było bardzo fajne pudełko i bardzo fajny unboxing. Bardzo lubię w ogóle temat classic. No, trudno nie wiedzieć dlaczemu, bo dlaczemu. <laughs> Trudno nie wiedzieć dlaczego e, lubię, ponieważ po prostu jeszcze pochodzę z tej ery. A jak to zabrzmiało, Boże, jakbym była strasznie stara. Jeszcze grałam w tych czasach, kiedy po prostu Crash Bandicoot był hiciorem, więc no po prostu mam do tego sentyment, no i sentyment po prostu został mocno poruszony w trakcie odpakowywania tego pudełka. Co mi się podobało? Zdecydowanie figurka. Zdecydowanie podoba mi się t-shirt.
Kubeczki są spoko, zostawiłabym sobie je z pewnością. Gdyby nie fakt, że tak jak powiedziałam, Pixelbox bardzo dużo tych kubeczków już rozdysponował. I myślę, że miło by było gdzieś kiedyś te kubeczki rozdać Wam na przykład w konkursie. By the way, właśnie w tym miesiącu robię konkurs, śledźcie. Najprawdopodobniej w przyszłym tygodniu będzie konkurs, tylko muszę po prostu dostać wszystkie nagrody, ponieważ część nagród zamówiłam, ja go sponsoruję cały ten konkurs, więc czekam po prostu na nagrodę, aż dotrą i wtedy będę mogła Wam e, go zorganizować, więc śledźcie kanał, bo z okazji moich urodzin stwierdziłam, że zrobię prezent dla Was i coś rozdam. Więc wracając do tematu, tak, stwierdziłam, że może po prostu te kubeczki fajnie będzie komuś rozdać, bo będziecie się fajnie bawić. Ja mam ich już chyba z pięć albo sześć, więc nie potrzebuję ich aż tak dużo. I ostatnia rzecz to jest ta czapeczka. Ja akurat fanem czapeczek nie jestem, więc dla mnie ta czapeczka jest okej, ale nie jest to coś, co absolutnie ląduje na mojej top liście lajków. Wolałabym to pewnie zamienić na coś innego, nie wiem, jakiś fajny zeszyt albo na przykład parasolkę, bo mamy wiosnę, więc często pada i w sumie taka parasolka w Tetrisa na przykład byłaby super, albo w Space Invaders właśnie, na pewno przyjęłabym z dużym y, tak. Ale to jest moja osobista preferencja, więc nie sugerujcie się. Tymczasem to już jest koniec. Napiszcie mi, co Wam się podobało z tego boksa, co byście chcieli dostać, co byście chcieli nie dostać, w ogóle co byście wymienili z tego boksa, czy uważacie, że ten box był na tak, czy zdecydowanie nie ma opcji i nie chcielibyście takiego classic boxa. Napiszcie swoje opinie pod filmikiem, chętnie przeczytam, pogadamy sobie na temat właśnie zawartości. I do zobaczenia w takim razie w kolejnym filmiku. Oczywiście klasycznie na koniec subujcie kanał, lajkujcie to wideo, udostępniajcie, jeżeli Wam się podobało. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Pograjcie sobie w coś fajnego. Do pogrania!